Grzybica pachwin, przyczyny, objawy, leczenie. Grzybica pachwin, przyczyny, objawy, leczenie. Grzybica pachwin to rumieniowate zmiany skórne w obrębie pachwin z towarzyszącym, widym kreskanym nasileniu. Schorzenie to C Z, ciej dotykajem kreska czyzni kreska kobiet. Za rozwój choroby odpowiada zazwyczaj wilgotno i wysoka temperatura w okolicach fałdów pachwinowych. Grzybica pachwin najczęściej występuje latem i C Z sto towarzyszy jej tak kreska E grzybica stóp. Pojawienie się choroby następuje poprzez bezpośrednie zaka kreska E nie na przykład ręcznik. Najbardziej nara kreska E nie S M kreska czyzni, którzy nosz bardzo obcisły nieprzewiewny bielizn. Grzybica powstaje na skutek ciągłego ocierania się i potliwości pachwin podczas ruchu. Powikłaniem nieleczonej grzybicy pachwin mokreska e by grzybiczne zaka kreska e nie penisa. Czynnikami ryzyka wystąpienia tego schorzenia jest otyło oraz cukrzyca. Grzybica pachwin. Przyczyny. Grzybica pachwin jest chorób, która C Z, ciej występuje u M kreska czyzn w wieku około choroba nie rozwija się w zdrowym organizmie, ponieważ kreska grzyby nie atakuj nigdy zdrowej skóry. Zwiększenie szansy na zaka kreska E nie występuje w przypadku obni kreska enia odporności i współistniejących chorób przewlekłych, które skutkują zaburzeniem równowagi organizmu. Zaka kreska E nie następuje poprzez kontakt bezpośredni lub pośrednio, na przykład przez wspólny ręcznik czy G B K. Czynnikami ryzyka jest otyło, nadmierna potliwo, cukrzyca, nieodpowiednia higiena osobista, a tak kreska E noszenie bielizny i odzieży kreska Y z materiałów sztucznych i nieprzewiewnych. Okolica pachwin jest bardzo dobrym miejscem do rozwoju zaka kreska enia Z W Z G L du na du kreska wilgotno i odpowiedni temperatur. Zazwyczaj grzybica pachwin nie jest chorób rozwijająca się pierwotnie, bardzo C Z sto jest ona przenoszona na przykład chorob wywołuj grzyby z rodzaju Epidermophyton floccosum oraz Trichophyton rubrum.
Objawy grzybicy pachwin. Jak sama nazwa wskazuje, grzybica rozwija się w okolicach pachwin, zazwyczaj symetrycznie po obu stronach. Występowanie rumieniowatych plam z odczynem zapalnym, złuszczanie naskórka, pojawiające się grudki i krostki, najczęściej w górnych odcinku skóry uda, w miejscu zetknięcia z workiem mosznowym z widew kreskanym stopniu nasilenia zmiana barwy skóry od czerwonego po brązowe, z przejanieniem w C Z, ci centralnej. Zmiany grzybiczne mogą się rozprzestrzenia, najczęściej na okolice krocza i odbytu, a tak kreska e polatki, skór podbrzusza i okolic krzy kreska O W L drzwiów. Choroba ma przebieg przewlekły i nie powinna by lekcewa kreska ona, Z W Z G L duna mo kreska liwo wystąpienia wielu powikłań. Diagnostyka grzybicy pachwin. Podstaw do odpowiedniej diagnostyki schorzenia, jakim jest grzybica pachwin, jest prawidłowe rozpoznanie występujących objawów i odróżnienie ich od chorób o podobnych symptomach takich jak ałpie kreska rumieniowy, łuszczyca, wyprzed kandydoza, odparzenia atopowe zapalenia skóry, a łojotokowe zapalenia skóry, choroba Haileya Haileya. W celu rozpoznania pobiera się wymaz do badania mikroskopowego. Zaka kreska e nie grzybami potwierdza się równie kreska poprzez ich hodowlę na specjalnie przygotowanych pokreska lipkach. Grzybica pachwin. Leczenie Leczenie grzybicy pachwin opiera się głównie na terapii farmakologicznej i stosowaniu maci, kremów, kreska eli i aerozoli, które zawierają substancje przeciwgrzybicze. Choroba zazwyczaj ustępuje po około dwóch do czterech tygodniach od rozpoczęcia leczenia. Najczęściej stosowanymi preparatami jest klotrimazol, izokonazol, mikonazol, naftyfina. W przypadku występowania ci kreskakich zmian chorobowych stosuje się leki zawierające kortykosteroidy lub antybiotyki. Nie powinno się jednak stosować leków zawierających glikokortykosteroidy i przeciwgrzybicznych becznie, ponieważ kreska mo kreska e to doprowadza do powa kreskanych konsekwencji zdrowotnych i dziabatnie po kreska danych. Je kreska eli leczenie miejscowe nie przynosi efektów, mo kreska na zastosowa doustne leki przeciwgrzybiczne.
W przypadku pojawienia się objawów, powinno się skonsultować chorob z lekarzem, najczęściej dermatologiem. Profilaktyka grzybicy pachwin. Profilaktyka przeciwko wystąpieniu grzybicy pachwin polega na utrzymywaniu odpowiedniej higieny osobistej. Powinno się stosować delikatne detergenty i dokładnie osusza skórę ręcznikiem. Dodatkowo zaleca się noszenie luźnych i oddychających ubrań, które zapobiegaj poceniu się i powstawaniu otar. U osób z dukreska potliwości i S K bonności do występowania odparzet, zaleca się stosowanie specjalnych pudrów i zasypek, które zapobiegaj nadmiernej wilgotności. Powinno się tak kreska e unika miejsc publicznych takich jak basen, sauna czy solarium. Niestety, choroba ma charakter nawrotowy, mimo całkowitego wyleczenia, objawy mogą się powtórzy, dlatego osoby narakowane na to schorzenie powinny by pod stałym kontrolą lekarza.